W czym idziemy w strojach cheerleaderek? Tak, Kitty, nie mam nic innego skromnego i pięknego. Pewnie pójdziemy w strojach cheerleaderek.
To jak, idziemy?
Ciasto już gotowe.
Zrobione według przepisu mojej pra-pra-prababci. Bardzo smaczne.
Wybieramy stroje. Nie wiemy, w czym odwiedzić naszych sąsiadów.
Nasze kostiumy cheerleaderek są wystarczająco piękne.
Tak, idziemy w strojach cheerleaderek. Chcę, żeby temu przystojnemu facetowi spodobało się to, że jestem cheerleaderką.
Nat, a ty co, zakochałaś się?
Dziewczyny, rozmawiałyśmy o tym. Nie szukamy chłopaków, szukamy przyjaciół. Dziewczyny, macie futbolistów.
Futboliści to wariant zapasowy.
Tak, dziewczyny, nie jemy już ciastek. Niedługo badania kontrolne. Jeżeli choć jedna z was przybrała na wadze, to wiecie, co się stanie.
Blondie, jesteśmy na wakacjach, jemy tyle, ile chcemy.
O, żaby, cześć! Co, pijecie herbatę? Zgadłyście, króliczki, tak. A gdzie żaby smacznego? Smacznego, żaby! Mary i Nat, gdzie jest ciasto?
Tutaj.
Patrzcie, dziewczyny, jakie wspaniałe ciasto upiekłyśmy. Dajcie nam!
Chociaż troszkę. Prosimy.
Żaby, nie jedzcie tak dużo, już jesteście pulchne. Potrzebujemy tego tortu, nie upiekłyśmy go dla was. Chciwe baby. Dziewczyny, upieczmy dzisiaj ciasto z truskawkami. To niepotrzebne, ich zachowanie jest bardzo dziwne.
Dokąd one idą z ciastem? Coś mi mówi, że idą do dziwnego domu.
Musimy się dowiedzieć, co one zamierzają. Przegrywy?
Co? Nie jestem przegrywem. Czemu tu jesteście? Nie powinno was tu być.
Szybko, za króliczkami i opowiedzcie nam wszystko.
Dobra. Żaby, pamiętajcie, nie jestem przegrywem.
Ciekawe, co chodzi po głowie tym krewetom.
Szukają przygód.
Mike, gdzie są nastolatki?
Czemu jest tak mało uczniów?
Po prostu żaden nastolatek nie chce ćwiczyć. A my chcemy. Ebi, pokaż nam, co mamy robić. Dobra, to dzisiaj zatańczymy. Mike?
Tak?
Gotowi? 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4.
Pizza, pracujemy.
I co? Nie ma klientów, możemy potańczyć. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Szybciej, szybciej, jeszcze raz. Co to ma być? No to dziewczyny, teraz przychodzimy, pukamy do drzwi, uśmiechamy się i mówimy: cześć, jesteśmy waszymi sąsiadkami i upiekłyśmy ciasto. Upiekłyśmy razem.
To my je upiekłyśmy.
Dziewczyny, nieważne kto upiekł ciasto. Najważniejsze, że wspólnie na to wpadłyśmy. A teraz spotkamy się z naszymi nowymi przyjaciółmi. Mam nadzieję, że przyjmą nas radośnie.
Wiecie co, wszystko fajnie, ale czemu bawimy się w szpiegów? Bo żaby nas o to poprosiły.
To nic strasznego, dowiemy się, dokąd idą z ciastem.
A to co to za tańce są?
Aj,
Aj, skrzydełka!
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz.
Przestań już, zamówili skrzydełka, weź się do pracy.
Dobra.
Trenerko Ebi, przyszli koszykarze, może zapytamy ich, gdzie są króliczki.
Dziewczyny, do tańca!
Nie, nauczycielu Mike, chcemy sprawiedliwości. Co mamy tutaj same tańczyć? Dobra, minuta przerwy. Koszykarze?
Dzień dobry, trenerko Ebi.
Dzień dobry, trenerko Ebi.
Chłopaki, co to za witaj trenerko Ebi? A gdzie są cheerleaderki? Czemu mam je szukać po całym domu?
Nas o to pytasz?
Mieliśmy trening.
Może są u siebie w pokoju.
W pokoju, mhm. Dziewczyny, Jana i Laila, sprawdźcie w pokoju i zawołajcie je.
Trenerko Ebi, uwierz mi, nie ma ich w pokoju.
Na pewno tam nie siedzą.
Będziemy się dalej kłócić? Zacznijmy trening.
Przez te liderki zawsze są kłótnie.
Ta, same problematyczne dziewczyny. Chłopaki, bądźcie dżentelmenami. Nie mówi się takich rzeczy o dziewczynach, nawet na złość.
Dobra, dziewczyny, jesteśmy. Teraz pukamy i najważniejsze, uśmiechamy się szeroko. Zrozumiałyśmy.
Przepuśćcie mnie. Nasi sąsiedzi na pewno się uśmiechną, kiedy spróbują ciasta mojej pra, pra, pra babci.
Mary! Dziewczyny, uspokójcie się. Dobra, pukamy.
Oh my god, na co one sobie pozwalają? Poszły do tego dziwnego domu.
Nauczyciel Mike nie pozwolił tam chodzić.
Ciebie nazwę słodką, ciebie nazwę piękną, a ciebie miłą. Zak? Zak? Ktoś puka do drzwi.
Wołałaś mnie.
Zak, ktoś tu jest. Musimy otworzyć drzwi.
Nie możemy otwierać byle komu. Zoi, to nastolatki.
Zak, otwórzmy im, zapoznajmy się z nimi. Proszę.
Nie, nie możemy. Wiesz, co się stanie, jak Zalina się dowie?
Zalina się nie dowie, nie powiemy jej. Sąsiedzi, otwórzcie drzwi. Przyszłyśmy się z wami spotkać z dobrymi intencjami. Jesteśmy z tortem.
Według przepisu mojej prababci.
Mary, uspokój się. A niech to dziewczyny, czemu nie otwierają drzwi? Cześć dziewczyny, jesteście takie piękne.
Hej, kim jesteście i co was tu sprowadza?
O! Cześć, przyszłyśmy się zapoznać.
Cześć, przyszłyśmy się zapoznać.
Tak, mamy nadzieję, że nie macie nic przeciwko poznawaniu nowych sąsiadów. Przepraszamy, jeżeli wam przeszkadzamy, ale przyszłyśmy tylko z dobrymi intencjami. Chcemy się zaprzyjaźnić.
A my nie chcemy, proszę nie pukajcie tutaj więcej.
Zak, wpuśćmy dziewczyny, są fajne i mają ciasto. Jaka słodka dziewczynka, jak się nazywasz? Nazywam się Zoe. Dziewczyny, wejdźcie.
Zoi nie.
Zak, czy chociaż raz możemy mieć gości?
Zoi.
Dziękujemy za zaproszenie.
Dziękujemy za zaproszenie. Witajcie, dziewczyny. Wow! Słuchaj, Zak, a z kim tu mieszkasz? Słyszałyśmy, że w tym domu mieszka dwóch facetów. Mieszkacie tutaj z rodzicami? Mieszkamy tu ja i moja...
Zoi nie. Nie można wszystkiego opowiadać. Mieszkam tutaj ja, moja siostra i dwaj bracia.
Zak, sam im wszystko powiedziałeś. Nie denerwuj się.
A mogę zagrać w tą grę? Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam.
Potrzebujemy też herbaty, filiżanek i talerzy. Zapoznajmy się, jesteśmy cheerleaderkami. Ja jestem Diana, to jest Kitty. Nat.
A ja jestem Mary.
Jesteście takie piękne, moja starsza siostra też jest cheerleaderką. Zak, masz taką miłą siostrę. Wygląda bardzo podobnie do mojej młodszej siostry, Dany. Tak, jest bardzo podobna.
Poznaliśmy się, a teraz wychodzicie. To nie miejsce dla was.
Zak, nawet nie jedliśmy ciasta i nie piliśmy herbaty. No to Zoe, przynieś kubki, napijemy się herbaty. Posłuchaj, Zak, jeżeli ci przeszkadzamy, to możemy odejść. My po prostu bardzo chciałyśmy się zaprzyjaźnić. Zak, a czy to są twoje nagrody? Jesteś sportowcem?
Wow, weszły do tego dziwnego domu.
Mają tam chyba przyjaciół.
Chodźmy i opowiedzmy wszystko żabom.
Boję się.
Idziemy.
Słuchaj, Zak, to naprawdę fajne, że jesteś sportowcem. My też jesteśmy sportowcami, czy liderkami.
Musisz poznać naszych chłopaków, są futbolistami.
Zak jest koszykarzem. Powinien poznać koszykarzy. Dziewczyny, pamiętacie? Ja naprawdę chciałam być z koszykarzem. Zak, nie wstydź się, chodź się napić herbaty.
Nie mogę się z nikim spotykać. Nie mogę wychodzić w dzień, takie są zasady.
Zasady? A kto je wymyślił? Wiesz co, Zak, wasze zasady są złe. W naszym domku na wsi jest tyle zabawy, musisz wszystkich poznać. Nat, nie zmuszajmy go.
Nie rozumiecie, nie możemy łamać tych zasad.
Zak, napij się herbaty.
Dziękuję, Zoe.
Wiesz co, Zak? Zasady są po to, żeby je łamać. Patrz na siebie. Jesteś jakby niebiesko-zielony. To przez to, że nie wychodzisz z domu. Nigdy się tak nie odzywaj do mojego brata. On jest najpiękniejszy i najmilszy. Słuchaj, Zoe, widziałam, że masz taki piękny pokój. Chodź, pokaż mi. Chodźmy. Słyszałeś? Twoja młodsza siostra mnie okrzyczała.
Nie spodobało jej się, że nazwałaś mnie niebiesko-zielonym.
Bardzo cię przepraszam, nie chciałam cię urazić. Chyba powinnyśmy wyjść, bo dzieje się tutaj coś dziwnego. A to mój pokój. Wow, jak fajnie!
Wow, a to twoje łóżko? Tak, najlepsze łóżko na świecie. Posłuchaj, Zoe, jaki wspaniały pokój. To wnętrze jest niezwykłe. A od jak dawna mieszkasz tutaj ze swoimi braćmi i siostrami? Mieszkamy tu od niedawna, jakieś 96 lat. Ile? Chyba żartujesz. Czy wiesz, ile to 96 lat? Już jestem. Zoe, Zak. O, chyba twoja siostra przyszła. Teraz będzie ciekawie.
Schowajcie się, dziewczyny, nie powinno was tu być. Przyszła siostra.
No weź, zrelaksuj się. Cześć!
Cześć, jestem Mary.
Nie rozumiem, Zak, co one robią w naszym domu. Już wychodzimy. Nat, Mary, chodźmy.
Wyjdź, Nat, wyjdź.
Czekajcie, nie rozumiem. Przyszłyśmy tutaj, żeby spotkać się z Zakiem. Masz coś przeciwko? Nie macie tu nic do roboty. Nikt was tu nie zapraszał. Bezczelne nastolatki. Tego już za wiele. Dobra, wychodzimy. Miło było was poznać. A wiesz co? Podkochuję się w twoim bracie. I co? Zabronisz mi się z nim spotykać? Mój brat nie może się z tobą spotykać, bo nie jesteśmy tacy jak wy. Jesteśmy zombie. <laughs> Zak, czy to prawda? Jesteś zombie? O czym ona gada?
Nat, ona powiedziała prawdę.
Dziewczyny, chodźmy, a ty, Zak, jesteś chory i szalony. Nigdy, przenigdy więcej nie przychodźcie do naszego domu. Zoe? Czegoś tu nie rozumiem. On naprawdę jest zombie. Nad mi się wydaje, że to jakieś brednie, to jakiś nonsens. Dobra, dziewczyny, wynośmy się stąd. Zoe, papa. Czemu to zrobiłaś? To był mój pomysł, proszę, nie złość się na Zaka. No gdzie te przegrywy? Nie mogę się doczekać, żeby dowiedzieć się, gdzie króliczki poszły z tym ciastem. Wydaje mi się, że przegrywy nas zawiodą.
Poczekajmy jeszcze trochę, nie wyciągajmy pochopnych wniosków, a może się wszystkiego dowiedzą.
Mam nadzieję, że się dowiedzą. Chcą mieszkać w tym pokoju.
Poszliśmy za nimi. Dowiedzieliśmy się wszystkiego.
Tak, poszły do tego dziwnego domu.
I weszły do środka.
Aha! A co te krewety chcą od tego domu?
Pewnie chcą poznać chłopaków, których widziałyśmy. Przegrywy, a kto ich wpuścił? Dwóch dziwnych facetów?
Mam nadzieję, że już nigdy nie wrócą z tego domu.
Nie wiedzieliśmy, kto ich wpuścił. Po prostu weszły z ciastem i drzwi się zamknęły.
Jak to zobaczyliśmy, to od razu zaczęliśmy uciekać. Serce nam biło jak szalone.
A ten dom jest przerażający.
Okej, przegrywy. Dobra robota. Jesteście wolni.
Wolni. Musimy porozmawiać na osobności.
Dziewczyny, a teraz zastanówmy się, kogo poinformujemy. Trenerkę Ebi i pana Majka? Czy koszykarzy? Musimy powiedzieć trenerce Ebi, daj im jakąś karę.
A ja sądzę, że koszykarzom. Będą się z nimi kłócić. Zgadzam się, koszykarzom.
Dziewczyny, co to za hałas? Widziałyście godzinę do spania.
Dziewczyny, proszę do łóżka, jutro ciężki dzień.
Tak, jutro będą tańce i chcę, żebyście tam były. Dobrze, trenerko Ebi, dobrze, panie Mike, idziemy spać.
Dziewczyny, z wami jest tak łatwo. Dobra, Mike, idę spać.
Dobranoc, Ebi.
Dobranoc.
Trenerka Ebi poszła spać, pan Mike też. Musimy odnaleźć koszykarzy i wszystko im powiedzieć.
Nie traćmy czasu, dziewczyny.
Jana, czujesz to? W tym pokoju pachnie jedzeniem.
Tak, ale kto mógł tu jeść?
Serio, Jana, kto? Króliczki, ostrzegałam je, że nie je się w pokojach.
Laila, chyba wiem, skąd pochodzi ten zapach.
A! Więc jadły tu pizzę, tak? No to nic, wieczorem zostaną upomniane.
Laila, może weźmiemy po kawałku?
Jana, nie jemy w pokoju.
Tak, tak, racja, nie jemy w pokoju.
Dziewczyny? Szczury, a wy co tutaj wyprawiacie?
Przecież my tutaj mieszkamy!
Śmierdzi tu i mówiłyście, że przecież nie można jeść w pokojach. Szczurom można.
Gdzie są króliczki?
A skąd mamy wiedzieć?
Same na nie czekamy.
Tak, żeby je upomnieć za to, że jedzą tutaj jedzenie.
Jana, za dużo gadasz.
Tak, rozumiem.
Fajnie, to pewnie nie macie nic przeciwko, żebyśmy razem poczekali.
Chłopaki nie mają wstępu do pokoju dziewczyn.
My mamy.
My mamy.
Cheerleaderki, kto wam pozwolił jeść pizzę w pokoju?
Rozumiecie, że dusimy się od tego zapachu sera i pomidora?
Cheerleaderki?
Cheerleaderki?
Posłuchajcie, szczury i koszykarze, jesteśmy bardzo zmęczone. Rozumiemy was, nie będziemy jeść pizzy w pokoju. Timur, jutro porozmawiam z tobą o wszystkim. Tak, mamy wam coś do powiedzenia.
Nie możemy tego już dłużej ukrywać.
Nie ma już żadnej tajemnicy.
Wiemy wszystko.
Do kogo poszłyście do tego starego domu?
Co?
Co?
Jaki dom?
Jaki dom? Dziwny dom, szczury, dziwny. Posłuchajcie, koszykarze, porozmawiamy z wami, ale bez Laili i Jany.
Szczury, wyłaźcie z pokoju.
Co?
Co? My tutaj mieszkamy.
My tutaj mieszkamy.
Wyłazić.
Chcemy pogadać z naszymi dziewczynami.
Dobra, porozmawiajcie z dziewczynami.
A jutro powiemy wszystko trenerce Ebi.
Diana, po co poszłyście do tego domu? Spotkać się z jakimiś facetami?
Podobno mieszkają tam jacyś faceci.
Coś wam w nas nie pasuje?
Chłopaki, uspokójcie się. To nie takie proste, jak myślicie. A ja się chyba zakochałam.
Nadto zły moment.
To nie tak, to nie tak. Ciągle jakieś wymówki.
Słyszeliśmy, co mówicie przez sen o marmurowej skórze.
Musicie podjąć decyzję, albo się spotykamy, albo się rozstajemy.
Proszę, uspokójcie się. Niczego nie rozumiecie. Nie ma tam fajnych facetów. Jest! Zak! Słuchajcie, tam mieszkają zombie.
Albo bawią się w zombie, jeszcze tego nie wiemy.
Nie no co wy dziewczyny, ile wy macie lat? Co to za bajeczki? Pomyślcie o tym do jutra i może inaczej porozmawiamy.
Albo znajdźcie nowych chłopaków, nie chcę, żebyście okłamywały moich przyjaciół.
Fajnie, Smile, nawet mnie nie wysłuchałeś. Nawet nie chcecie nas zrozumieć. Dziewczyny, a dobrze dzisiaj wypadłam przed Zakiem?
Dobrze wypadłaś, ale nie możesz lecieć na każdego chłopaka.
Nie rozumiem, Mary, jak to na każdego chłopaka? Zak się we mnie zakochał. Dobra, dziewczyny, jestem taka zmęczona. Musimy już iść spać. Kochani, zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał. Dzisiaj znalazłyśmy się w bardzo dziwnej sytuacji z dziewczynami. Poczekajcie na nasze nowe, fajne i ciekawe odcinki. Do zobaczenia.
Pa, pa!